Siemano, strony MickTesso. Nie wiem, możecie być troszeczkę przeciwni tego, ale zaczynam, ale chcę zrobić, ponieważ chcę coś takiego zrobić, co będę miał ochotę nagrywać często. Yy, to serię Minecraft singleplayer, ale hardcore. Tak, hardcore, czyli niestety jak umrę, to będzie koniec gry, więc nie wiem, ile to wszystko zajmie. Jest piętnasta pięćdziesiąt osiem, więc zobacz, będę sobie sprawdzał, ile mniej więcej nagrywam. Dobra, nazwijmy to LOL X D Pro Mapa y, Mega LOL y, Pro X D LOL. Nie, już nie mogę. Dobra, hardcore. Y, tak, chcemy struktury. Y, ma być... Nie, normalne. Wpiszmy sobie jakiegoś seeda, może na przykład... Y, Dobra. I jedziemy! Próbowałem nagrywać mapę Sonic the Hedgehog, ale no niestety ja naprawdę jestem beznadziejny w tym dodatku. Komp mi trochę tak lagował przy tym. A, śnieg, kurde. A, no nie za, nie za miłe wrażenie. Nie mam zbyt miłego wrażenia w tej mapie. Dobra. Dobra. Jesteśmy już na tej mapie. Zrobiła nam się niestety niezbyt ładna. Trochę wow, co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Mam na short i mam kurde lagi. No i nie wiem czemu, no what the fuck, wow, ale mało F P S. Dobra, to nie jest zbyt zachęcające. O. Dobra. Dobra, jesteśmy na naszym świecie. Zbierzmy może sobie sadzonki, w końcu to hardcore. I prawie od razu zrobię sobie farmę zboża. Zbierzmy sobie yy, drewno. Będę tutaj tak, tak grał, nie będę za bardzo robił nic tak poza serią, ponieważ poza nagrywaniem, o, o to mi chodzi, ponieważ nie chcę, powiedzmy, umrzeć podczas nie nagrywania tego. Piszcie, czy chcecie tą serię, czy nie, bo ja tam nie wiem. Hardcore to właśnie to jest minus, że hardcore, a czy jeśli długo będę, długo przeżyję, to wtedy będzie fajne. Ale jeśli tak w drugim odcinku umrę, to nie będzie zbyt fajne. Dobra, musimy mieć przynajmniej z jedenaście drewna, w końcu to hardcore, nie, nie będę chciał wychodzić za bardzo po y, moby. Ja będę tak grał tak bardziej dla ochrony na pierwszych odcinkach. Nie będę tak se gadał byle co. E, tak, był konkurs Z K K F-a, no nie wygrałem niestety, nie byłem wyróżnionych, może przynajmniej byłem taki wyróżniony, który Z K K F nie dał na Na końcu filmu, bo coś tam mówił, że sobie z piętnaście albo dwadzieścia pra-, dwadzieścia prac dał, a dał dziewięć na koniec. E, dobra, no to nie róbmy wszyst-, nie, nie zmieniam wszystkiego na deski, ponieważ e, jak się nie znajdę drewna, to muszę sobie robić węgiel drzewny. E, dobra. E, crafting table. E, teraz bierzemy, musimy sobie zrobić kill off, zabijemy te kurczaki, ponieważ one będą bardzo potrzebne nam. Sadzonki zbierzmy na czarną godzinę. Dobra, są kurczaki, ponieważ one nam bardzo się przydadzą do jedzenia. Wymyśliliście w ogóle, jak by wyglądało, y, hardcore, tak powiedzmy, przed jeden osiem, no jak jeszcze sprintu nie było, to by było takie troszeczkę inaczej. Bo wtedy życie się nie regenerowało, trzeba było coś zjeść, to byłoby troszeczkę inne. <clears throat> Ta. Dobra, kopię sobie, ale wezmę może udział w konkursie Brema. A już tam mówiłem w tamtym filmiku, w tym wyścigu. Ten wyścig nagrałem tak po prostu, tak, tak, dla, tak po prostu szybko coś nagrałem. Dobra. Kopiemy sobie tre, tak z dwadzieścia minut albo z piętnaście, bo to będzie pierwszy odcinek, ten odcinek potrwa, ponieważ nie będzie takie interesujące. A jeszcze troszkę, jeszcze tutaj kopmy. Braj już przestaje kopać tutaj, tylko o ten klocek i już. O, żelazo. To się... Widzicie, dobrze, że zacząłem kopać tutaj. Yy... Dobra. Pierwsze weźmy sobie, może zróbmy yy, miecz i zabijmy te kurczaczki, ponieważ one nam się przydadzą. Nie będę tutaj sprintował w tej... A, dobra, nieważne. Ja po prostu tego sprintu nie umiem. E, nie umiem. Nie lubię nie mieć sprintu. Powiedzmy, jak jestem głodny, bo wtedy wiem, że umrę zaraz. Albo survival, Igrzyska Śmierci, albo survival, survival Games, albo jak to niektórzy mówią, Survival Games. Na przykład tam to bardzo to jest niefajnie mieć sprint, e, nie mieć sprintu, bo wtedy cię mogą łatwo zabić i umrzesz z głodu pewnie. E, I parkura nie możesz robić ani nic. Dobra, mm, a kiedyś to wiesz, to kiedyś to w ogóle nikt nie miał sprintu, więc tak nie było takiej potrzeby i teraz może łatwiej uciekać od mobów. Dobra, nie chcę zapomnieć, gdzie mam tego crafting table, ponieważ tam jest żelazo. Dobra, mam cztery kurczaki, nie wiem, czy to mi wystarczy. Kurczaki są trochę słabsze, to je, mm, chodziło mi o mięso od, kro, od mięso krowy i od świni, więc to niestety trochę złe. Aha, miałem od razu zrobić, miałem od razu zrobić tą farmę. Dobra, tam jest woda. Zrobię sobie tą farmę, ponieważ na tak na czarną godzinę będę potrzebował. No już chyba, chyba już zgubiłem. Dobra, kurczaczku zabijamy. Czy, a, będę musiał zrobić też farmę. Właśnie, potrzebuję zboże, żeby robić farmy. Um, No niestety, zgubiłem to miejsce, no kurde, no. No nie za fajnie. O, a tutaj ścięszałem drzewo. Fajnie. Jeszcze drzewo dżunglowe i już będzie wszystko. Dobra, zgubiłem crafting table, nie za fajnie. Eee, hmm. No i wodę też zgubiłem. No. Dobra, muszę... Mm, kurde, czemu ja sprintuję? Po prostu chcę znaleźć jakąś wodę. Ja chcę posiać te rzeczy. Dobra. O tu na przykład sobie zróbmy. Wiem, to tak trochę głupi pomysł. Kurde, co to za... Co ten lód tutaj robi? Tak trochę mi nie pasują. Dobra, rozwalmy sobie to trochę. A, woda mi tak nie płynie, bo mam to wyłączone. Więc tak trochę to głupio wygląda, tak trochę nieprofesjonalnie, ale mniejsza. Dobra, tutaj też wykopmy. Dobra, takie trochę głupia farma. E, dobra, musimy zrobić sobie nowy crafting table. No niestety. E, dobra. Zróbmy sobie piecyk, ponieważ on się nam przyda i to bardzo. E, możecie pisać, co mam robić na następnym odcinku, tylko żeby nie było takie coś w stylu, że łatwo mogę się zabić, bo wiecie czemu. E, zrobię sobie, wiem, że mogę po prostu deskami przepalać, ale mm, ten to jest trochę marnotrawstwo, szczególnie, że jestem na krej, nie na creative, tylko na hardkorze. E, dobra. Ja zrobię sobie węgiel drzewny. O, tam jest woda. Nie chcę zeskoczyć, ponieważ tam może być nagle mob i mnie zabić. A będę miał niskie A P. Ja na razie jeszcze tam nie chcę wchodzić, bo już się chyba ciemni. O, grzybki, grzybki. Dobra, grzybki nam się przydadzą. Chociaż nie mam muchomorków, więc to tak nie będzie aż takie super pro X D, lol, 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 lol. Ale nic. E, dobra. O. Zrób... Aha, motykę sobie zrobię. Mm. Kurde, a, wszystko przypalam to. Dobra. Dobra, na razie możemy to wszystko sobie wykorzystać. Czegoś innego. O, nie, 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 nie. <laughs> Miałem już zrobić. Dobra, e, robimy sobie patyczki. E, I teraz hop. Lop. O, wow. <laughs> Zamiast hop powiedział klop. A, dobra. E, teraz przypalmy sobie e, kurczaczka, a po co? Aha, miałem zrobić motykę, a nie kilof. Chociaż kilo mi się przyda, więc, więc to tak nie ma żadnej straty dużej. Dobra. E, zrobimy sobie tu, tu, tu. O, ciemni się już niestety.
No niestety, niestety. Eee, teraz posiądźmy, teraz posadźmy sobie te nasze zboża. Eee, tu, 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 tu. Eee, dobra, tutaj nam to rośnie, tutaj nam się kurczaczki, o jest kurczaczek kolejny. Eee, głodu już mi zaczyna brakować odrobinę. No ale zaraz to się już zmieni. Dobra, przypalmy sobie jeszcze tego chickena. Aha, zjedzmy sobie chickena. <laughs> Nowa tekstura chickena. Dobra. Am, niam, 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 kurczaczek. Dobra, mam już pełny głód, więc jest dobrze. O, tam jest zombie. Chcę ich unikać jak na razie. E, dobra. Mm, teraz... Dobra, weźmy sobie... Chcę mieć blisko tutaj jakąś bazę, tylko że... Chcę mieć w tej jaskini tak naprawdę bazę. Żebym mógł mi być blisko żelaza i tak dalej. O, ten zombie... Czy stracę dużo obrażeń? Nie. Dobra, zombie mnie ani tknął. Chcę mieć tutaj taką bazę, tylko że nie chcę też umrzeć od potworów. Um, no właśnie, ten creeper by mnie zabił. Nie, tam lepiej może nie wchodzić. Eee, coś zrobię tutaj sobie się wkopię może. A, ten szkielet mnie zabije. Dobra. Mm. Dobrze, że nie ma takich mobów, które mogą na przykład rozwalić bloki. Znaczy Enderman może, ale nie w takim sensie, że może grać, na przykład kopać je. To byłoby straszne, że tak stoisz, a to nagle jakiś mob tak ten, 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 ten. Dobra, wiem, że jeszcze nie ma nocy, ale tak odparuję sobie już teren. To nie będę tutaj długo. Tu, tak na pierwszą noc. Próbuję znaleźć owce. Chyba nawet były, ale spróbuję je znaleźć. Dobra, kopmy, zróbmy sobie taką dziurę. Przynajmniej na trzy kratki wysokości, bo jest tak niewygodnie chodzić na dwie kratki. Dobra. Taka prowizoryczna dziura. Robimy sobie, może nawet na cztery sobie zróbmy. Ładniej będzie. Trochę więcej kopania. Wow, wow, spadła, piernik, kurde, wow, wow. Spadła, wow. Co to ma być? Nie o takiej Minecrafta walczyłem. Dobra. Eee, eee, ci, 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 ci. Dobra. Robimy teraz, teraz. Dobra, rozwalmy sobie tego stone'a, rozwalmy sobie tego dirta. Ten szkielet mnie naprawdę wkurza. No, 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 on musi umrzeć. Ała, zanim ja nie umrę.
Tam jest żelazo, tylko że tam też jest szkielet. Dobra, już się robi ciemno. Powoli. Gdzie? Tylko postawię tutaj pochodnie i zmykam. I wiecie co? Tutaj też postawię pochodnie i zmykam. Się już ciemno. Ej, ja tutaj miałem parę rzeczy tam na górze. Więc ja tam może se wejdę szybko. Co? Widziałem lawę? Nie. Lol, pomyliłem to już to cudownie. Aha, ciekawe. Dobra. Tutaj nam rośnie to. A, nie mam żadnego kości od tego szkieleta, szkoda, to bym już sobie zrobił. E, o, tam jest kurczaczek. O, już, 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 już idę, już idę. Już idę. A, już idę do tej bazy. No zaraz mnie potwory zabiją, to jest hardcore. Dobra, musimy skoczyć na hardcora. Hm. Ech, półtora serduszka, co tam. Dobra. Mm. Tutaj może powoli, wiem, że krótki odcinek, tylko będę, będę musiał powoli kończyć, ponieważ to nie jest tak fajnie oglądać pierwsze odcinki. Pierwsze odcinki nie są takie ciekawe, ponieważ za bardzo nie można nic zrobić ciekawego, szczególnie, że to jest hardcore, więc ja będę tak defensywnie grał trochę. Ha, tak fajnie nawet. Dobra. Zrobię sobie tutaj takie pomieszczonko. O, ten dirt mi się nie podoba, którego sam zresztą postawiłem, ale już nawet lepszy będzie cobblestone. O. O, dobra. Jest. I tutaj też już nawet lepszy, lepszy będzie. Tutaj też wiem, że tego nie muszę rozwalić dirta, ale ale nie wiem, ale po prostu chciałem mieć więcej dirta. Dobra. Tam już mamy dwa cobblestone. Szczerze nie wiem, czemu to wykopałem. Dobra, mm, poszukam może sobie żelazo i powoli będę kończył odcinek. Nie będą takie krótkie odcinki zazwyczaj, tylko że pierwszy odcinek taki niestety musi być. Tutaj może będą crafting table i skrzynie. Tutaj będzie piecyk. Yy, dobra. Z, może sobie przepalmy jeszcze ten, yy, tego kurczaczka. I może tutaj sobie pokopmy w dół, chociaż jestem koło jaskini, ale tam nie chcę się za bardzo zbliżać jeszcze. Czuję, że to nie jest zbyt bezpieczne. O, jest węgiel, węgiel. Bardzo dobrze. Dobre, dobre. Dobry wybór. <laughs> Dobra. Kopmy. Kopmy to. A może sobie filmy, nie wiem czy to YouTube przecina czy coś, ale zawsze wychodzi tak ciemno, więc wolę yy, położyć tutaj pochodnie, żeby dało się widzieć coś i oglądać. Ja coś tam widzę, ale ale w filmie może być niewidoczne za bardzo. Dobra, już drugi level mam. Dobra, postaram się. Wiem, że ja strasznie lubię patrzeć, jak w filmie ktoś kopie cały węgiel, ale to nie jest na czas ani nic. I ja wolę być bezpieczny na hardkorze. O, bezpieczny na hardkorze, super. Dobra. Oj, ten gravel sobie, bo nam się pewnie przyda flint kiedyś. No do strzał na przykład.
O, jest. Dobra. Tutaj może coś będzie. Tutaj może tak tylko pokopię, żeby wykorzystać kilofa. Czy tam kilof, nie wiem. A dobra, kilof, dobra, wykorzystać kilof, no. E, coś czuję, że tutaj coś może być. Oj, myślałem, że ktoś szedł. A, kurde, o, kurwa. Dobra, idziemy, dobra. A, dobra, idziemy dalej. Dobra, mamy już pięć chickenów. Zróbmy sobie może jakiś magazyn na te moje skarby. Tak ja to mówię. Znaczy ja tak nie mówię, ale powiedzmy, że tak mówię. Dobra, mm, tutaj, bo już nam crafting table się tak nie przydadzą dużo, tylko jeden starczy. Dobra, mm, tutaj zachowajmy nasze skarby. Wow, dwadzieścia węgla wykopałem stamtąd, wow, nie wiedziałem nawet. Dobra, mm, teraz może musimy sobie zrobić nowy kilof. Yy, sobie od razu zróbmy dwa kilofy. Dobra. Czemu ja takie rozłożyłem, te deski? Ach, nie lubię, jak się robi jeden i trzy. Te, teraz muszę tak przekładać. A, zapomniałem rozłożyć. Dobra. A teraz zrobimy coś. Wow, widzisz jaka zmiana? Dobra. Nieważne, to nie było potrzebne. Dobra. Mm, teraz kopmy sobie tu, bo coś... O, jest, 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 jest. Jest, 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 jest. O, coś tam bezpiecznie to nie wygląda. Zrobię sobie masę pochodni. Zbroję się w ten miecz. Eee, może lepiej sobie kurczaczki wziąć, bo i tak to jak umrę, to i tak to jak umrę, eee, mogę mieć wstrzymać praktycznie wszystko, bo jak umrę, to tak to nie ma zna-, tak to nie ma znaczenia, bo jak umrę, to przecież no już koniec gry, więc to nie ma znaczenia praktycznie, czy stracę coś, czy nie. O, wolę tak. Dobra. Mm. Co ja miałem? Aha, dobra, to mamy, to mamy, to mamy. A musimy sobie zrobić bądź ile pochodni, może z, no, sześć starczy. Że tak, żeby nie marnować, to ten, żeby już mniej miejsca zajmować w ekwipunku. Nie wiem, po co to mówię, przed chwilą mówiłem, że kurde... Ale dobra. To wykorzystajmy sobie, wykorzystajmy sobie ten węgiel drzewny. Dobra. Mm. Więcej, więcej drewna będę musiał zrobić sobie. Ponieważ to nam, to mi się... Ło, co ja robię? Dobra. Dobra, dwadzieścia... Nie, to już żeby wykorzystać ten węgiel, bo mi się... Węgiel drzewny. Dobra. Mamy pochodnie, mamy miecz, chociaż nie wiem, czy nie muszę sobie zrobić nowy. Ale dobra, kopmy się tu. Nie wiem, czy to jest bezpieczne. O, dwa zombia. Jeden zombiak, jeden pająk. No nie wiem. Poczekaj, mam pomysł. Um, Rozwalmy sobie ten gravel tym sposobem. Było szybkie. No tam to takie efektywne nie było, ale tutaj będzie to bardziej efektowne. Yy, I zbierzmy sobie trochę gravelu, to sobie rozwalmy, żeby już nam nie zajmowało. Zużyjmy ten gravel i wsadźmy go tu, żeby mój upadek był mniejszy. Sprytne, co nie? Dobra. Ha, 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 gin, gin, die, die, die. O, siema, zrobię sobie zdjęcie. Trololo, au! Wow. O, się boję. Oho, ja się tutaj boję chodzić, na serio. To tylko pierwszy odcinek, więc nie chcę umrzeć. Ło, żelazo tutaj jest. Dobra. Węgla na, na razie tak bardzo nie potrzebuję. Wiem, że trochę spamuję tymi pochodniami, ale to się boję naprawdę. Będę przez co chwilę patrzył w jakimś kierunku, bo nie chcę umrzeć. W ogóle hardcore do jakiego poziomu jest przystosowany? To jest bardziej, to jest trudniejszy niż hard? Wiem, że trudniejszy w tym sensie, że jak umrzesz, to już koniec gry, ale trudniejszy niż hard, bo tam w tej wersji coś tam, no teraz już jeden cztery pięć jest, ale w jeden cztery tak zmienili tak, że hard jest taki już trudny bardzo. Wiecie co, może ja nawet będę grał w tej serii na snapshotach, yy, chociaż nie wiem, czy one w końcu wychodzą, czy już nie, bo przez jakiś czas nie widziałem, żeby one wychodziły. Dobra, Dobra, yy, te zombie sobie dedły. Dobra, yy, po prostu chcę mieć to żelazo, ponieważ to mi tak się przyda. Żelazo się przyda przez Z z kropką, a nie przez R Z. Mm. Dobra, hop, kop, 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 gówno. Dobra. O, powiedziałem gówno, dobra. Um, ile mam już tego żelaza przez R Z? O, lol. Czemu ja już w pięćdziesiątym dwa tysięcznym filmie mówię już żelazo przez R Z? Dobra. Mm, dobra, dobra. Ja jesteś wkurzony to. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Kurde! Nie przestanę już z tym. Dobra. Nie kurde, no już nie mówię tego. Dobra. Kurde. Nie, dobra, kopię żelazo. U, ja kopię sobie żelazo, kopię, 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 kaloryfer. Nie spodziewaliście się tego, co nie? Dobra. O, o, o ty! Kurde, zombie. O kurwa. Fuck, fuck, fuck. Kurde. O, dzięki. Dzięki, kolo.
Oh, jeez, to było straszne, naprawdę. Dobrze, że mam... Już prawie umarłem, już prawie pierwszy odcinek. Fail. Koniec. <laughs> Ale nie, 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 nie. Mam nadzieję, że chociaż tak z dwadzieścia odcinków będzie. Jak już umrę wtedy, to już tak nie będę taki za bardzo zły, to wtedy już uznam, że przynajmniej coś zrobiłem. Wiecie co, mam pomysł. Sorry, może coś nie widzieć. A, zrobię tak. Ale po prostu chcę być bezpieczny od zombiaków. Dobra. Ten odcinek pewnie nazwę Kopię żelazo albo coś w tym stylu, ale dobra. Seria Minecraft Hardcore się po prostu będzie nazywało. I tyle. Dobra, kopię sobie żelazo. Sorry, jeszcze słychać jakieś dźwięki za drzwi, ale no niestety jest, tam gdzie jest komputer, to jest blisko y, dużego pokoju, wszyscy chodzą, na szczęście są drzwi, więc nikt mi tak nie, nie będzie tak chodził koło mnie, ani nikt nie będzie mnie tak słyszał, tylko że jak wrzasnę głośno, to wtedy mnie usłyszą, <laughs> więc muszę trochę się kontrolować, bo inaczej mi ktoś wbija do pokoju. Znaczy to nie jest mój pokój, no dobra. Eee, dobra, teraz kopię sobie żelazo. Żelazo sobie kopię. A, dobra. Eee, wow, ile tylko żelazo, już pewnie mam, jestem full pro X D koksu, tralalala. Eee, dobra. Mm. Wiecie co, już chyba kończę ten odcinek, ponieważ już chyba nic się takiego e, przepalę to żelazo. Pewnie się spotkamy w następnym odcinku, który pewnie nagram prawie od razu po tym, ale o, tylko wow, tutaj jest pełno tego żelaza. Seed możecie pisać sobie trollolo, jak ja to pisałem na początku filmiku, albo ten, ten możecie sobie zatrzymać filmik. Czy kurde, gdzie on? Nie, nie pokazuje się tutaj już. Aha, chyba trzeba napisać ukośnik seed. O, i taki jest seed. Dobra. Nie wiem, to F trzy to jest mini. Znaczy nie ma już tego diagramu kołowego, ale wystarczyło nacisnąć F trzy, Shift plus F trzy, ale teraz jak naciśnię Shift plus F trzy, to się pokazuje to koło. Czy tak jest lepiej, bo, bo niektórzy o tym nie wiedzieli. Ja też o tym nie wiedziałem, ale nagle chyba ktoś na YouTubie w komentarzu napisał, jak to zrobić tak nagle. Dobra. To mi bardzo pomogło. Dobra, ee, au. Dobrze, że nie wpadłem tam. Dobra, kończę już ten odcinek. Yy, chcę napisać tutaj, pokażę się wam na F pięć. Tylko że chcę być w takim bezpiecznym miejscu. Dobra. Siemano, z MickTesso i oglądajcie Minecraft Hardcore. Mam nadzieję, że się podobał film. I zapraszam do komentowania, lajkowania, subowania i tak dalej.